Kanał Only Games kropka P L, witajcie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj zajmiemy się Forza Horizon, czyli najnowszą częścią, yy, długoletniej już serii konkurującej z Gran Turismo. Yy, dzięki uprzejmości Microsoftu, a raczej yy, właściwie firmy Edelman, tutaj pozdrowienia dla Marcina, yy, która współpracuje z Microsoftem, yy, mamy możliwość yy, otrzymania gry na tydzień przed premierą, żebyś, żebyśmy mogli ją przetestować i napisać dla Was recenzję. Ym, W związku z tym postanowiliśmy przy okazji zrobić jej unboxing, czyli możecie obejrzeć sobie, co zawiera pudełko y, z grą jeszcze na tydzień przed premierą y, w sklepach. Y, Zacznijmy może od odpakowywania folii. Jak prezentuje się pudełko, widzicie. Artwork jest moim zdaniem średni, natomiast jest to oczywiście kwestia gustu. Tak to wygląda z przodu. Tutaj mamy bok i tył. Oczywiście gra jest w polskiej wersji językowej, za co, za co również należą się brawa. Natomiast może powoli już otwórzmy ją. Tutaj wybaczcie mi na chwilę, ja zdzieram plomby, nie niszczę ich, natomiast sobie je odklejam, po czym staram się je przyklejać wewnątrz pudełka. No takie zboczenie. Zresztą z tego, co widziałem na YouTubie, nie ja jeden tak robię. Ok, pudełko rozdziewiczone. Możemy, możemy powoli zaglądać do środka. Tutaj już z tego, co widzę, od, od samego początku jest niemiła niespodzianka. Zamiast instrukcji mamy tylko jakiś świstek reklamujący prawdopodobnie oficjalną kierownicę Microsoftu. Zaraz się mu przyjrzyjmy. No tak, jest to jedna kartka. Dwie strony w zasadzie o niczym. Krótka reklama kierownicy, natomiast niestety nie ma instrukcji. Jeszcze postaram się za chwilę doczytać co nieco na pudełku. Pewnie jest jakaś informacja na ten temat, a w międzyczasie jeszcze obejrzymy, jak prezentuje się płyta z grą. No tutaj również jeśli chodzi o artwork, szału nie ma. Jest dość standardowo. No i tak, jak z tego, co, z tego, co zdążyłem się zorientować, yy, Niestety tutaj pewnie nie dojrzycie tego, natomiast jest tam napisane, że jeśli do gry dostępna jest instrukcja, można ją znaleźć w postaci pliku P D F na stronie Xbox kropka com. No niestety Microsoft jest kolejnym wydawcą, który najprawdopodobniej pójdzie w stronę niedołączania instrukcji do swoich gier. Po raz kolejny koszty zawsze można się zasłonić tym, że jest się przyjaznym środowisku, że nie marnuje się papieru. Natomiast mi się osobiście to nie podoba, jestem tradycjonalistą. No i przed sobą macie Forza Horizon. Oczywiście zapraszamy do sklepów, premiera dwudziestego szóstego października. Już niebawem na naszej stronie wyląduje recenzja, więc zapraszamy na only games kropka p l oraz na nasz kanał na YouTubie.